Król, trzymając rumaka w ręku, daje zlecenie podkanclerzemu Królestwa Polskiego Mikołajowi Trąbie i każe mu iść ze wszystkimi duchownymi i pisarzami oraz pozostałym, nie biorącym udziału w bitwie i bezużytecznym w walce tłumem kapłanów i pisarzy do taboru. I już podkanclerzy Królestwa Polskiego Mikołaj, który zamierzał udać się z kapłanami i pisarzami do obozu królewskiego i do taboru, wśród potoku łez znikał z oczu króla, kiedy jeden z pisarzy podszepnął mu, żeby się chwilkę zatrzymał i czekał na starcie się w walce tak potężnych wojsk, bo to przecie rzadkie zaiste widowisko, którego nigdy później nie miano oglądać. Podkanclerzy Mikołaj, ulegając jego słowom, zatrzymuje się i zwraca oczy i twarz na walczące szeregi. A kiedy szeregi się tak zwarły, nie można było odróżnić tchórza od odważnego, dzielnego od opieszałego, bo jedni i drudzy przywarli do siebie jakby w jakimś splocie. A kiedy rumaki rżały, a pola pod rumakami jęczały, król nakazał, ażeby księża i ludzie, którzy nie noszą oręża, opuścili pole, zatem pachole, widząc, że ksiądz kanclerz odejść zamierza, rzecze tak do księdza kanclerza. Stój, zobacz, bitwa zaczęta, podobnej najstarszy człek nie pamięta, podobnej jeszcze nie widział świat. Stój, zobacz, rzecz niepojęta, potomność na wieki ją zapamięta, na wieki wieków i lata lat.
A kiedy dwie tłumów ściany zwarły się jakoby dwa oceany i zawiśli jakoby w chmurze, zarówno bohaterowie jak tchórze, w jednej będąc to oni, a łoskot broni pośrodku błoni we zmysły uderzył, tak pomyślał ksiądz podkanclerzy. O, dzięki, wszechmocny Boże, że oto sługa Twój zobaczyć może to, czego jeszcze nie widział świat. O Boże, po takim boju daj słudze Twemu odpocząć w pokoju, gdy wypełniło się brzemię lat. A kiedy walna nawała walną chorągwią krakowską zachwiała, ta zaś padła, zaczem nastała, około chorągwi walka zajadła i śród kurzu trwała, na co patrzała rzesza, co boskich wyroków nie znała, a nie znając lamentowała. O biada, okrutna chwila, nie wiemy kto wie, a kto się omyla, nędza i trwoga i strach u wrót. O biada, czas się przesila, nie wiemy kędy się szala przechyla, nie wiemy czego zażąda Bóg. A kiedy ruń stratowana, mięsem, żelazem, jedwabiem zasłana, odsłoniła okropność swoją, obawom, trwogom, nadzieją i bojom, dając zakończenie, zatem sumienie, rozwaga, roztropność i zachwycenie z dusz wyrwały głośne westchnienie. Stój, zobacz, rzecz dokonana wyrokiem najpotężniejszego Pana. On to rzekł, niechaj się stanie tak. Stój, zobacz, rzecz niesłychana, będzie pamiętna i zapamiętana prapokoleniom na wieczny znak.